Cześć, siemanko, z tej strony Wykrętam z kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z Minecraft Zwariowanych. E, dzisiaj jestem sam, e, ponieważ dopiero przed chwilą skończyłem lekcję i od razu sobie nagrałem filmik. Jeszcze rano dzisiaj sobie ogólnie tutaj znalazłem fajną wioskę i myślę, że tutaj zamieszkamy. Ja nie, znowu serwer musi zaczynać lagować i to jak zaczynam nagrywanie i mamy łucznika w wiosce. Tutaj będziemy ogólnie chyba mieszkać. Ja sobie tutaj znalazłem takie fajne miejsce. Tutaj chyba taki bazy czy coś, domek wybudujemy i to ogólnie jest ul pod tym, nie? Więc jest naprawdę fajnie. Tutaj mam łóżeczko. Jedzenie dobra sobie weźmiemy. Dzisiaj chciałbym pójść sobie do cave'a. Tylko mam mało pochodni. Jak widzicie, też znalazłem diamenty. Ogólnie znalazłem trzynaście, trzy dałem Piotrkowi. Ponieważ umówiliśmy się, że każdą jedną czwartą diamentu będziemy oddawać. Ja ogólnie znalazłem na początku osiem, to dałem mu te dwa. A potem znalazłem tych diamentów e, pięć, więc dałem mu jeden. E, o, ogólnie <clears throat> ogólnie nie wiem, jak serwer przelegował. Tutaj myślę, że w następnym odcinku będę chciał sobie ogarnąć już domek powoli. E, tutaj jeszcze tak dużo nie zwiedziłem tego. Dobra. Ja w to nie ingeruję. Wchodzę sobie. E, chcę zobaczyć, co pan ma dla mnie. Klątwa znikania. E, to będziemy tutaj próbowali zrobić nowego villagera. Dobra, zobacz. Chodź tutaj. X D poszedł. Poszedł sobie. Nie, to mnie to nie przeszkadza. E, sobie zeskoczymy. E, I jakiś cave'ik by... Zapomniałem, że tutaj się nie da, dobra. Ogólnie znalazłem jeszcze jedną wioskę i to w tym takim lesie świerkowym, ale bardziej wolę tutaj chyba e, sobie być. E, I dobra, idziemy szybko do... Od z dala od wioski, błagam cię. Kurde, eksplodował. Tak mało z tego wypadło. Trzeba odbudować. No tak mało trochę z tego wypadło. Dzisiaj nie będzie... A tutaj sobie nazbieramy szybko, kurde, wypadło.
Dobra, trochę sobie nazbieraliśmy chyba. Starczy. Starczy, żeby załatać szkody po tym creeperze. Nawet jeden blok został. Hmm. Kilka tu bloków zostało. No to fajnie. Jeju, deszczyk. Dobra, to mnie to nie obchodzi. Idziemy szybko do cave'a. I burza jeszcze. Dobrze, że mam wyciszone. Mm, bo by trochę słychać. Jeny. Trzeba stanąć w miejscu i dobra, szybko idziemy. Tam był gdzieś cave. Ale poszukamy sobie na... Przecież to polanka. Ogólnie mi serwer nie laguje, ale jak za zacząłem odcinek dzisiaj, to nie wiem, czemu mi zaczął lagować i tam nie jest... Dobrze widzę, że... Mm, że jest szkielet i to jest już noc. Jak zaczynam jak wchodzę normalnie, to jest okej, ale jak zaczynam sprintować, to się nagle zaczyna lagować. Ja, ja w to nie wnikam. Albo skaczę. Też, to, to wtedy też mi laguje. Dobra, wracamy chyba. Jeny. Przecież to jest tak wkurzające. Dobra, idziemy szybko. To jest... Tutaj się nie da z tymi potworami. Ja mam poziom ładności, a tu jest tak potworów, że... Głowa mała. Jeszcze mi muszą wszystkie potwory bić, nie? Dobra, idziemy. Słodkich snów. Tak, pierwszy raz śpię. Pierwszy raz ogólnie śpię na tym serwerze. Fajnie bardzo. No i będzie od razu łatwiej się grało. Bez potworów. A ma... Nie, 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 już mam z panem Creeperem złe stosunki. Jeny, nie slaguj mi tak serwer. Ci naprawdę wkurza. Dobra. Mamy książeczkę tutaj. I robimy chyba pierwszy enchanting i pierwsze itemy, bo miałem, miałem lapis. I gdzie zostawiłem wiosce?
Co mnie wal... A ty jeszcze tutaj stoisz, nie? A ty jeszcze tu stoisz, ty! Trzeba cię zdetronizować. Czy ja mam... Nie mam lapisu. Kurde, Piotrek wziął. Piotrek wziął mój lapis. Trzeba byłoby znaleźć lapis. To bardzo. Trzeba byłoby to znaleźć lapis. Tylko, że kurczę, gdzie? Tylko, że kurczę, gdzie? Gdzie ten lapis mógłby być? Trzeba znaleźć cave'ika. W sensie lapis do enchantowania, ale dobra, enchanting możemy zrobić. Yy, tylko żebym się jeszcze zenchantować, ale dobra, to zrobię po odcinku chyba, myślę. Yy, no to tak. Potrzebne są nam dwa diamenty. To sobie od razu do skrzyni włożę, bo to nam nie jest w ogóle potrzebne. Są potrzebne nam dwa diamenty yy, i cztery obsydianu. Też będzie trzeba niedługo pójść do Andów. Yy, I szybko robimy ciach. Yy, ty, ty, ty. Ciach, dwa diamenty. No i bookczek. I mamy pierwszy enchanting. Congratulations. Yy, na razie sobie wstawię obok łóżka. Yy, I na pierwszym levelu, jaki tutaj będzie, niezniszczalność, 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 wszędzie niezniszczalność, dobra. I tu nie, siekierka niezniszczalna. Dobra, ale serio, gdzie tu jest cave? Ja tu widziałem, gdzieś tu był cave. Blisko. Powinienem, powinien być gdzieś tu dalej. Tylko że znikł nagle. Jakbyście się czegoś śmie-, jakbym robił jakieś głupie rzeczy, to się nie śmiejcie. Ostatni raz grałem w Minecrafta przed wakacjami. Na komputerze grałem przed wakacjami, nie mo-, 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 nie mogę, jeszcze tak może dobrze nie będę grał tak, jak grałem na przykład w serii Zwariowani w pierwszej części. Choć i tak wtedy tak słabo grałem. Ja, ja, ja mam szczęście do surowców w walce, czy tamten, to jestem słabiutki. Mm, więc jakby ktoś chciał się ze mną zmierzyć w Minecrafcie, pograć na walki, to bym przegrał od razu. Ja, na, ja naprawdę nie ma co u mnie walczyć. Ja, ja jestem słaby w walce. Ym, a co to, to jest? To jest góra jakaś? Mieszanki się słabo renderują. To są góry. Nie gadajcie, że tam będzie... Poczekaj, na jakich jestem kordach? Na minus... Yy, jo.
Tam, tam będą chata Piotrka. Tam byliśmy chyba z Piotrkiem. Jak się nie mylę, na tej górze byliśmy chyba z Piotrkiem. Ostatni raz skończyliśmy i tam była jego farma. Nie zdążyłem wam w ogóle jeszcze pokazać, ale dobra. Tam była jego farma. Chyba. Chyba, jeśli... Chyba, że to jest inna góra, ale jest strasznie podobna i to są te kordy. To są te kordy, kordy, gdzie właśnie byliśmy. I to czy nie było gdzieś właśnie na, w tych górach? Tu, tutaj w tych górach gdzieś... Mo- tak! Tak, dobra, dobra, dobra. Jest farma Piotrka. Wa- właśnie tutaj Piotrek zrobił y, ogólnie farmę i wczoraj skończyliśmy. Ja wam pokażę, w którym miejscu jeszcze skończyłem e, wczoraj. E, właśnie tutaj była farma, ogólnie nie mam siana teraz, żeby dać, ale tu ostatnio z Piotrkiem skończyliśmy. Tutaj jeszcze to moje drzewo nie, nie do końca e, ryte. I ja tam gdzieś właśnie w tamtym kierunku idąc e, miałem chwilę po, chwilny postój, bo miałem w planach, już tyle szukałem tej wioski, że e, miałem po prostu w planach tam już zamieszkać, bo tam będzie polana. E, ale niestety, ale stety czy niestety, to tam jest ta polana. Dobra, trochę w prawo. E, stety czy niestety znalazłem tą wioskę bardzo fajnie. Te, też tam gdzieś w okolicach powinna być druga wioska. E, I to będzie wioska właśnie, o, tam, tam naprzeciwko się idzie. Ogólnie tam gdzieś na, no, tam gdzieś naprzeciwko się szło i była polana. Chyba, dobra, chyba że tam to była polana. Ja, no ja się gubię w tym Minecrafcie, naprawdę. E, o kordy nigdy nie byłem, więc ja, ja naprawdę zawsze prosiłem kolegów. Ja zawsze sobie na karteczce zapisuję kordy. Hmm. Dobrze, że teraz są te kompasy i no jak już trochę zrobię to, bo to była ta polana, na którą przed chwilą przechodziliśmy. Ja naprawdę się gubię w tym Minecrafcie. I to się szło na przy... Tak, to się szło tutaj i ja... Tam jest wioska, ja szukałem tu wszędzie wioski, tam gdzieś będzie właśnie ta wioska. Ja szukałem tu wszędzie wioski i nie mogłem znaleźć. Jen. I tam na wioska jest ogólnie nasza tam, a ja poszedłem, a ogólnie e, tu miałem blisko... No nie, jestem na siebie po prostu wkurzony. Jestem na siebie po prostu wkurzony. Bo ja tu wszędzie terenach szukałem wioski, nie mogłem znaleźć. I tak, to jest moja... Tu była moja baza właśnie. Tu, tutaj przystosowałem i poszedłem dalej. No tutaj takie słabe itemki. Zostawiłem kilka. A właśnie ta wioska była gdzieś tam. Tam jest, nie? No to fajnie, fajnie.
Fajnie, ba-, bardzo, bardzo mnie to cieszy. Bardzo, ale to bardzo mnie to cieszy. Właśnie teraz zorientowałem się, że spędziłem, nie wiem, tam szukałem dwadzieścia minut, dwadzieścia, trzydzieści minut, a to był taki kawałeczek drogi, nie? To był tylko kawa-, to był tylko kawałek drogi. To był naprawdę tylko kawałek drogi, a ja sobie tu, tutaj nawet byłem. Pamiętam, że ja byłem, dobra, już pamiętam, ja byłem tutaj. I tutaj do lasu doszedłem, szukałem tej wioski, szukałem, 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 a się po prostu się okazało, że ona tu jest tam. Ja tutaj doszedłem do tej rzeki. Pam-, o, tak. I tu, tutaj już zawracałem, gdzieś tak tutaj zawracałem, a to było kawałek, po prostu kawałek trzeba było jeszcze pójść i no, no, widać już wioskę, nie? Już widać tutaj drzewa. No i ja zorientowałem, nie, po prostu się nie zorientowałem, że to może być wioska. I teraz jestem bardzo wkurzony. Bo ja poszedłem gdzieś tam, tamtą górą potem, dzisiaj. Poszedłem sobie tutaj tym lasem i obeszłem tak naokoło, chciałem się wracać i znalazłem na wioskę, więc no to, to naprawdę fajnie. Bardzo się cieszę. E, dobra, ja po odcinku jeszcze sobie tutaj rzeczy jakieś ogarnę. Resztę się tylko po prostu dzisiaj taki szybki też znowu odcinek. Sorry, naprawdę ja teraz muszę dużo się uczyć i robić lekcji, bo kartkówki, sprawdziany, zadania domowe, weekendy. Obiecam wam, że w weekend będzie dłuższy odcinek. Nie wiem, czy sam, czy z Piotrkiem. E, może nawet Dark Tigerem, który też będzie chciał grać na tym serwerze. E, no i co? No na razie będę się żegnał. W kolejnym odcinku będziemy ogarnąć pierwsze. E, będziemy. E, kolejny odcinek będzie chyba też w tygodniu, w sensie roboczym. I będziemy się chcieli, będę chciał sobie ogarnąć enchant, pierwsze enchanty jakieś yy, i dom, naj, nie, nie, najpierw domek, yy, zrobię jakieś tam normalne, słabe enchanty na początek i potem będziemy się, yy, będę musiał zrobić farmę krów, yy, po prostu farmę krów, żeby i farmę trzciny, żeby po prostu było na yy, trzydziesty poziom i będziemy craftować pierwsze rzeczy. Yy, Mam dużo planów na ten serwer, ale na razie się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku na kanale. Cześć!